Dzień dobry, dyrektor Zespołu Szkoły Podstawowej numer jeden i Gimnazjum w Szynwałdzie Stanisława Siemek. Zgłaszam pożar w mojej szkole, w pracowni biologicznej. Już w tym momencie trwa ewakuacja dzieci.
Mamy zgłoszenie pożaru na pierwszym piętrze budynku szkoły. Teraz pani, pani dyrektor przeprowadza ewakuację. Jak będziesz na miejscu, daj relację, czy są jakieś osoby poszkodowane.
Przyjąłem, dojeżdżam. Tarnów dziewięć dziewięć osiem zgłosi dla O S P Szynwałd.
Zgłasza się Tarnów dziewięć dziewięć osiem.
O S P Szynwałd i O S P Ładna na miejscu, zaraz ci podam sytuację.
No, dziękuję, przyjąłem.
Tarnów dziewięć dziewięć osiem zgłosi dla O S P Szynwałd.
Zgłasza się Tarnów dziewięć dziewięć osiem.
Z informacji pani dyrektor, yy, pra prawdopodobnie w środku są dwie osoby poszkodowane. Yy, ja przygotowuję rotę w aparatach do wejścia. Jak masz możliwość, to zadysponuj mi jeszcze dodatkowe siły i środki.
Dysponujemy ci dodatkowe siły i środki, zadysponowane masz też policję, pogotowie ratunkowe, pogotowie energetyczne i gazowe.
Przyjąłem, dziękuję. Na obecną chwilę rota weszła do środka, także trwa przeszukiwanie. Jakbyś miał możliwość, to bym cię prosił o zadysponowanie komendanta gminnego na miejsce, yy, gdyż pożar się tam sobie rozprzestrzenia.
No, dysponuję, spróbujemy się z nim połączyć.
K D R dla roty pierwszej? Zgłasza się K D R. Jestem pod wskazaną salą, przystępuję w tym momencie do otwarcia drzwi. Przyjąłem.
Tarnów dziewięć dziewięć osiem zgłoszę dla komendanta gminnego. Zgłasza się Tarnów dziewięć dziewięć osiem. Komendant gminny na miejscu. E, słuchaj, daj mi w tej chwili jeszcze zadysponuj mi drabinę, bo jest, przenosi się pożar na dach i, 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 i zachodzi niebezpieczeństwo, że ktoś tam może się znajdować. Także dysponuj mi drabinę.
Dysponuję ci drabinę z dodatkowym zastępem.
K D R, zgłoszę dla dowódcy roty. Zgłaszam się. Zlokalizowałem pierwszą osobę. Na razie osoba z osobą nie ma kontaktu słownego. Przystępuje do sprawdzenia czynności życiowych. Przyjąłem, jak masz możliwość, to ewakuuj jak najszybciej. Prawidłowo, czynności życiowe są zachowane. Wynosimy poszkodowanego na zewnątrz. Przyjąłem, tutaj rota z Ładnej czeka na przejęcie poszkodowanego. Tarnów dziewięć dziewięć, zgłoś dla Special Not.
Zgłasza się.
Rota zaprowadziła poszkodowanego, przekazaliśmy jej yy, kolejnemu zastępowi, żeby się... Bardzo bym cię prosił o pogotowie, a rota wraca z powrotem w celu przeszukiwania dalszych pomieszczeń, bo jest informacja, że jeszcze jest druga osoba w środku.
No przyjąłem. K D R do Tarnów dziewięć dziewięć osiem. Zgłasza się Tarnów dziewięć dziewięć osiem dla K D R-a.
Dysponujesz mi Skrzyszów, bo w dalszym ciągu przenosi się pożar na drugie skrzydło.
Zadysponowany jest Skrzyszów. Jeszcze wywołam ich przez stację, czy, czy dojeżdżają.
Dobrze, dziękuję.
Skrzyszów, Skrzyszów dla Tarnów dziewięć dziewięć osiem.
Zgłaszaj się, Skrzyszów.
Yy, wyjeżdżajcie do pożaru szkoły yy, w Szynwałdzie.
Zrozumiałem, wyjeżdżamy. K D R dla Grześka?
Dajcie jeszcze tlen i folię. Folię.
Zgłasza się K D R. Sprawdzam łączność? Łączność za pięć. Tomek, jeżeli miała być możliwość wprowadzenia kolejnych rot do środka w celu pomocy w przeszukiwaniu budynku pod kątem osób poszkodowanych.
Zrozumiałem, dojeżdżają kolejne zastępy, także będę ci przygotowywał rotę w celu właśnie wejścia do środka. K D R, K D R dla Pogórskiej Woli.
Zgłaszam się dla Pogórskiej Woli.
Pogórska Wola na miejscu z drabiną. Yy, powiedz, jakie działania mamy prowadzić.
Zwincie linię gaśniczą i, i y, gasi pożar z dachu.
Tomek dla Grześka. Tomek. Tomku, potrzebuję tutaj większe siły do góry, ponieważ my przeszukujemy, a tu jeszcze jest kwestia zajęcia się pożarem, bo pożarem jest objęty cały kantorek y, tych biologiczny. Już tam się rozwijają zastępy do Skrzyszowa i drabina jest rozkładana, także zaraz tam będziesz ja też, bo widzę, że się pożar rozprzestrzenia na dach. No przyjąłem, my tutaj działamy w środku, gdybyś miał jakieś niepokojące informacje, no to dawaj nam znać, aby się trzeba było ewakuować. Dziękuję, przyjąłem.
Spokojnie. Łapa, noga. Gdzie cię boli? Tu, cała kolano.
dziewięć dziewięć osiem zgłoszę do K D R-u. Zgłasza się Tarnów dziewięć dziewięć osiem. Jest poszkodowany, jest zlokalizowany, jest w tej chwili przekazywany służbom medycznym. No dziękuję, przyjąłem.
K D R, K D R dla panu dziewięć dziewięć osiem zgłoś się.
Zgłaszam się w K D R.
Powiedz mi, jak u ciebie sytuacja wygląda.
W tej chwili obydwie osoby są przekazane służbom ratowniczym. O S P Tułków, O S P Pogórska Wola podaje wodę na dach. Pożar jest na dachu, na, kończy się palić. Pomieszczenia są oddymiane, kończymy po prostu działania.
No dziękuję, przyjąłem.